Siemanko, z tej strony Beka, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj witam w kolejnym Q and A na tym kanale. Jako że dawno nie było Q and A, to postanowiłam zapytać osoby na Instagramie o pytania. I jestem naprawdę z was dumna, ponieważ jest tu dużo właściwie ciekawych pytań, których jeszcze nie było. Zgubiłaś kiedyś jakiegoś L P S? Raczej nie, nie kojarzę, żebym jakiegoś zgubiła. Jaki twój serial twoim zdaniem wyszedł ci najlepiej? Na razie mam tylko dwa seriale, mianowicie Otaku i Necro, więc za bardzo nie ma co mówić, które jest, le-, które jest jakby najlepsze, ponieważ były tylko dwa. A oba były tworzone w całkowicie innym czasie, tu jeszcze do tego wrócę do właśnie tego tematu Necro i właśnie Otaku. E, ale właśnie no ciężko powiedzieć, które jest lepsze, ponieważ no były oba w całkowicie różnych czasach. Tutaj było, kiedy dopiero zaczynałam nagrywać, tutaj kiedy już właściwie ogarniam, więc nie jestem w stanie powiedzieć, które jest lepsze. Co wpłynęło na to, że interesujesz się mangami? Oraz jak zaczęła się twoja przygoda z anime? W mega, mega skrócie to w dwa tysiące trzynastym roku znalazłam parę animacji na YouTubie, nie wiedziałam, że to są anime. Potem jakoś znalazłam się na stronie Anime Zone oraz nieświadomie obejrzałam moje pierwsze anime, czyli Kiss X Sis. A potem to jakiś czas później na urodzinach kuzyn właściwie mnie w-, e, wytłumaczył, co to jest anime oraz razem zaczęliśmy oglądać Naruto. W sensie on już oglądał, ja oglądałam pierwszy raz. I no jakoś potem już wiedziałam, co to jest anime i co to są mangi. No moje pierwsze mangi to były Pandora Hearts, drugi, trzeci tom oraz Axis Powers Hetalia, chyba tak się nazywało, pierwszy tom. Czy sprzedałabyś L P S? Wszystkie. Za milion złotych. Nie. Chyba. <laughs> Ale raczej nie. Jakoś tak e, za bardzo by nie wierzyła, że ten milion złotych byłoby prawdziwe, więc e, nie. Jaki L P S jest dla ciebie najcenniejszy? Szczerze chyba nie mam takiego L P S-a najcenniejszego, ponieważ jakoś tak mam parę, które są naprawdę dla mnie ważne, ale nie mam jakiegoś, który byłby dla mnie najcenniejszy. Nawet Beka nie ma aż takiej wartości. Sorry Beka, no ale no, wiecie, no, no sorry, no. Boże, dziecko, przestań się drzeć, czemu ten, ten sufit jest tak cienki? Znienawidzony L P S. Chyba takiego nie mam, wszystkie moje L P S-y lubię, ale nie mam raczej takiego, który jest znienawidzony. Chyba że po prostu cały czas mi się przewraca, kiedy próbuję nie nagrywać, to może wtedy mam, czuję jakąś taką małą nienawiść do niego, ale raczej no jest powód, dla którego dalej mam wszystkie moje L P S-y, więc raczej jakbym jakiegoś nienawidziła, to bym chciała się go pozbyć jak najszybciej. Ulubione anime. <laughs> Okej, takie jedyne trzy, które mi teraz przychodzą na myśl i które właściwie pamiętam, że dobrze się bawiłam oglądając je, to na pewno będzie Haikyuu, Bungo Stray Dogs oraz, oraz No Game No Life. Czy kiedyś nagrasz sezon drugi Otaku? Dylan, wypierdalaj! Czasami myślałam nad takim czymś, aby zrobić jakby alternatywne zakończenie ogółem Otaku. Mianowicie końcówka dziesiątego odcinka po prostu mi się nie podoba, jak to zrobiłam. I chciałabym po prostu zrobić takie alternatywne zakończenie jakby, które może by się okazało być prawdziwym, nie wiem, e, ale no. A odnośnie dzie-, drugiego sezonu, informacje pozostają tajne. Jak powstał nowy serial? Nowy serial powstał tak właściwie z dwóch pomysłów. Po pierwsze chciałam po prostu mieć jakiś, e, serial o duchach, gdzie byłoby właściwie skupione tylko na właśnie tej jakby Um, punkt widzenia właśnie duchów, gdzie właśnie, no nie ma tak, że jest sobie żywy, żyje człowiek i tu nagle, o, spotyka ducha i w ogóle, o, przyjaźnimy się i coś takiego. I tylko faktycznie ta osoba, główny bohater, również jest duchem i po prostu jakby jest miasto i cała perspektywa jest właśnie od strony duchów, jakby, jak one sobie tam żyją, w cudzysłowie. <laughs> A drugi pomysł jest taki, że po prostu wyszłam sobie na spacer z psem i jakoś tak nagle miałam pomysł, że co jakby mnie teraz zastrzelił snajper? Nie mam pojęcia, dlaczego by się nagle pojawił gdzieś na blokowisku snajper oraz dlaczego akurat mnie. W końcu nic nie zrobiłam. Ale kto wie, może ktoś z rodziny coś zrobił, bla, bla, bla. Wiecie, już się tworzą teorię. <laughs> Taki właśnie był pomysł początkowy, że właśnie jest pierwszy odcinek i jest początek sam po, właśnie odcinka, sobie bohater wychodzi z psem na dwór i no zostaje postrzelony. No tylko szkoda mi było tego pieska, dlatego jednak zmieniłam trochę ten układ. <laughs> Ile zajmuje ci nagrywanie, montaż, scenografia? No to wiadomo, zależy od filmu, ale od paru godzin do paru dni. Co uwielbiasz w tworzeniu filmów? Chyba najbardziej właśnie scenografię. Ja uwielbiam właśnie tworzyć scenografię, jakieś miniaturowe mebelki i ogółem akcesoria. Od dzieciaka to uwielbiałam, więc myślę, że to dlatego właśnie dalej siedzę w figurkach, ponieważ mogę właśnie robić różne nawet takie małe akcesoria, nie wiem, po prostu mi to sprawia mega radość. A ogółem kolejne jest to, że po prostu no, no, no tworzę własny serial, nie wiem, ja jakoś tak no fajnie, ja uwielbiam tworzyć różne właśnie historie i postacie, nawet jeżeli nie są aż tak dobre, to i tak, nie wiem, sprawia mi to po prostu radość, no i chyba to jest najważniejsze, po prostu to, co się robi, sprawiało radość i no i, no i tak. <laughs> Z jakiej twojej produkcji jesteś najbardziej dumna? P S byłam chyba u ciebie przed dwustoma subami. Ziom! Jakim cudem ludzie, naprawdę czasami się zastanawiam, jakim cudem jest to, że ludzie właściwie dalej siedzą tak długo na moim kanale. W sensie cieszę się, ale jednocześnie jak? Jeżeli chodzi o produkcję tak większą, na przykład właśnie serial, no to, no to właśnie no chyba bardziej Necro, ponieważ tu już jest bardziej wszystko dopracowane. Od drugiego odcinka jest już właśnie lepsza jakość, więc em, jakby jest o wiele lepiej, jestem zadowolona z tego. Jakie są twoje ulubione postacie z kreskówek? Jeżeli, jeżeli chodzi o takie z dzieciństwa, no to Skaza, Kowu, Shiego, Stitch... Um, tak, mi się wydaje, że to tyle na razie, tyle przynajmniej pamiętam. A jeżeli chodzi o teraz aktualne, no to na pewno Katra, Rayla, Voltron. <laughs> Ulubiony dodatek slash mebelek. L P S-owe ubrania czy jedzenie? O ile uwielbiam jedzenie, tak chyba jednak wolę L P S-owe ubranka. Postać, z której jesteś najbardziej dumna. Chodzi o sposób, w jaki, stworzy-, jaki jest, w jaki jest stworzona. Um, ten bezimienny ziomek, w sensie... Um, zastanawiam się, czy nie nazwać go Alan, ponieważ już jakoś przywykłam trochę do tego imienia, jakby jego, trochę już tak mówię czasami o nim Alan, ale Alan to jest takie imię, jedno z moich ulubionych męskich imion i od dłuższego czasu, od chyba paru lat planowałam, aby nazwać tak jakąś postać. No, Alana jeszcze nie znacie, on będzie w piątym od-, odcinku. Chyba jestem z niego zadowolona, ponieważ nie planowałam go kompletnie na początku, ale on będzie Jakby więcej sensu, kiedy wyjdzie inny serial, ponieważ to będzie połączone, niektóre postacie będą właśnie z Necro, będą właśnie w tamtym serialu. I tam też będzie jego bardziej historia. Ogółem to najczęściej właściwie historię też tworzę przez party na mepy, ponieważ właściwie parę e, seriali właściwie stworzyłam dzięki partom na mepy, ponieważ to nagrywałam tymi figurkami takie, o kurde, można by zrobić z tego historię. Też jest takim wynikiem takiego czegoś. I szczególnie ten właśnie um, part tam właśnie jakby troszeczkę jest takim spoilerem, jeżeli chodzi o Necro oraz troszeczkę ten przyszły serial. Ulubiona postać z Necro, dlaczego akurat ta? Pierwsza, będą dwie. Pierwsza jest to Nora, ponieważ po pierwsze uwielbiam e, tą kotkę i podoba mi się to właściwie, jakie tam dodam jej te elementy, mianowicie te kolczyki i ogółem ten brokat. A, jeszcze tu kolczyki na biodrach. I po prostu no też to jest taki mój, mój ulubiony jakby charakter trochę takiej żeńskiej postaci, ponieważ ja uwielbiam takie właśnie takie, wiecie, badassy, ogółem takie mroczniejsze postacie żeńskie, znaczy męskie też, ale żeńskie to właśnie takie mroczniejsze, ogółem takie wpierdol kobiety. <laughs> No, no Norę uwielbiam. <laughs> Nora to waifu. <laughs> Natomiast z drugą jest to znowu e, Alan, ale no też, też właściwie wczoraj nawet właściwie tak sprzątałam pokój i takie nagle odkryłam, dlaczego go lubię, ponieważ ma taką cechę, którą właśnie ja mam. Nie wiem, podoba mi się też, on też trochę z charakteru, to też jest jeden z moich jakby ulubionych chyba takich typów postaci, ponieważ wiecie, jak oglądacie jakiś serial, czy tam czytacie książkę, czy cokolwiek, to chyba każdy ma takie swoje jakby parę typów postaci, że uwielbia po prostu, że ja, nie wiem, albo ma jakieś zachowanie, albo z zachowania, albo z wyglądu po prostu ją lubicie. I to są takie moje dwa typy. No i powracamy do właśnie tego tematu Necro czy Otaku, które ci się wygodniej, przyjemniej, precyzyjniej nagrywało. Otaku było fajne, ponieważ Otaku było tak easy, mega na luzie, ponieważ nie miałam nawet scenariusza, miałam tylko zapisane, że okej, pójdę sobie tam, zrobię to, coś tam, Beka coś odwali, czy coś takiego. Nie miałam właściwie scenariusza, więc wszystko leciało po prostu tak, no z głowy, po prostu jakby leciało po prostu improwizacja czysta. Ale podobało mi się to, jak lubiłam właśnie niektóre scenografie, to właściwie się do nich przykładałam, na przykład te leśne, sklep Jatta oraz konwent. Um, podobało mi się, że to właśnie było tak na luzie, więc nie było zbytnio takiej um, fabuły, ale było po prostu życie tak, takiego typowego mango zjeba. Trochę było też to spowodowane tym, że jakby nie miałam chyba wtedy jeszcze za bardzo takiej swojej grupki znajomych jakby właśnie otaku, więc po prostu to, co jakby takie moje marzenie, że o, jest coś właśnie, jest jakaś grupka znajomych, którzy interesują się tym samym tematem, czyli anime i manga, chodzą właśnie na konwenty, robią cosplay. To po prostu było takie jakby moje marzenie przełożone właśnie w serial. Necro natomiast bardzo mi się podoba pod względem właśnie już jak to wychodzi, ponieważ jest bardziej jakby profesjonalna, bym nazwała, ponieważ już mam cały scenariusz, są dialogi, no przynajmniej od części pierwszego odcinka, ponieważ pierwszy odcinek to był w ogóle chaos. Drugi i trzeci już mi się bardziej podoba, no jest też o wiele lepsza jakość. I też właśnie pod względem nagry- montowania to też inaczej jest, ponieważ Necro to już nagrywam po prostu, okej, serial. No to wiadomo, są postacie, coś tam robią, może jakieś tam przejścia, ale ogólnie to jest po prostu, no to co się dzieje na ekranie i muzyka.
E, otaku, jako że było na podstawie anime, jakby właśnie taki, wiecie, charakter anime, mangocyb i tak dalej, no to chciałam właśnie dawać jakieś tam efekty, jakieś dźwięki i ogółem troszeczkę taki humor typowy anime. Uważasz, że twoje nagrywanie, scenariusze, montaż jest lepszy niż kiedyś? Zdecydowanie, ponieważ czasami kiedyś nawet nie miałam tego scenariusza, teraz przynajmniej już jest. Więc teraz jest bardziej jakby płynnie mi idzie nagrywanie, ponieważ już mam wszystko naszykowane, więc od razu jest lepiej. Montaż myślę, że pozostał taki, na takim samym poziomie, aczkolwiek troszkę jest inaczej pod względem właśnie M V, czy tak tam mepartów, ogółem music videos. Jaki kształt L P S, którym kiedykolwiek nagrywałaś, był do tego najgorszy? To, co mi teraz przychodzi do głowy, to właśnie ten kotek z drugiego odcinka Necro, ponieważ no o ile jest uroczy, to jednak no to jest taka malutka figurka, że naprawdę e, ciężko się z tym nagrywać. Uważasz, że L P S są sprzedawane za drogo? Znaczy, rozumiem, że no to jednak da się na tym zarobić, ponieważ są to jednak figurki, które są już od wielu lat jakby nie są w produkcji, więc no to jedyny sposób, aby je właśnie ogarnąć, to jest od po prostu, no od drugiej osoby. A więc troszkę sobie właśnie cenią te figurki, no ale jednak no widziałam nawet po, nie popy, które są już w cenach popów, głównie są to jakieś psy i koty i wilki, które właśnie nawet chodzą już po czterdzieści pięćdziesiąt złotych. To jest dla mnie chore <laughs> trochę. No bo <laughs> no to jednak, no rozumiem popy, no bo to jednak jeszcze są jakieś takie kształty, które większość osób lubi i chce, ale nie popy? Serio? Tak drogo? Czy twoi znajomi wiedzą, że masz kanał i go oglądają? Znaczy większość moich znajomych to i tak są osoby, które nagrywają L P S, a ci, co nie nagrywają, to wiedzą też, że nagrywam. Nie wiem, czy oglądają właściwie ten kanał, ten filmik, ale wiem, że oglądają mój drugi kanał. Że tak powiem, ja się za bardzo nie kryję z tym, że nagrywam, więc nawet i tak jak się wchodzi do mojego pokoju, to często są figurki um, na półkach i tak dalej, i więc no, za bardzo nie mam tego jak ukryć, a też nie, no nie za bardzo lubię ukrywać, ponieważ wolę szczerze powiedzieć, hej, nagrywam figu- filmiki z plastikowymi figurkami. Pojebane, ale rób co lubisz. <laughs> Wolałabyś wypić szklankę ludzkiej krwi, czy zjeść pająka? Jaka jest twoja najdroższa figurka? Mimo że z nim był jeszcze hard jakby w zestawie, to i tak głównie kupiłam to dla niego, więc to tylko właściwie za niego zapłaciłam jakby głównie, a jakoś chyba stówę zapłaciłam. Co boli, to jest najwięcej jak wydałam na jak jedną figurkę, ale naprawdę bardzo go chciałam, a to był jedyny oryginał, jaki widziałam na Allegro w tamtym czasie. Jakie są najlepsze i najgorsze imiona dla L P S? <laughs> No takie oklepane najbardziej nie lubię, dlatego mam problem z nazywaniem swoich postaci, ponieważ chciałem jakimś zagranicznym, angielskim najlepiej imieniem, ale nie chcę, by było takie a, oklepane. Japońskie to od razu wiadomo się kojarzą z anime, więc może być japońskie, ale też nie takie typowe. A najlepsze to właśnie są jakieś takie mało spotykane, no przynajmniej według mnie, ja uwielbiam właśnie to, kiedy coś jest po prostu jakby takie mało spotykane, no że po prostu jak to usłyszę, to wtedy kojarzy mi się tylko z tą jedną rzeczą lub tą daną postacią, więc no.
A może bym go nazwała Gavin? Masz zaplanowany kolejny odcinek Necro? Tak, mam drugi, e, nie, czwarty odcinek oraz piąty mam zaplanowane. E, w piątym jeszcze muszę napisać scenariusze, e, scenariusze? Dialogi. Piąty właściwie jest jakby gotowy, aby mogła nagrać, ponieważ już ma wszystko napisane. Co jeszcze mnie jakby e, przetrzymuje przed właściwie nagrywaniem tego, to jest to, że będzie tam dużo płaczu, krzyku i paniki. Więc nie wiem, jak ja mam to niby nagrać. <laughs> Masz w planach jakiś inny serial oprócz Necro? A mam. Praktycznie połowa tego notesu to są pomysły na seriale i zaplanowane seriale są to właściwie odcinki już nawet zapisane. Niektóre. Ale jeżeli chodzi o to, co właściwie będzie na bank Monecro, to myślę, że to będzie właśnie Can't Think Straight. Jeżeli za, albo zostawię ten tytuł, albo zmienię, który właściwie miał być początkowo właśnie zamiast Necro, ale chciałam właśnie przed tym serialem, ponieważ to będzie o wiele dłuższy serial i on już ma właściwie jest cały napisany, <laughs> więc jedyne co muszę tam skończyć to scenografię i zacznę nagrywać. Potem myślę będzie, że będzie właśnie ten serial, gdzie będzie też właśnie um, Alan Gavin, jeszcze nie wiem jak go nazwę. A potem myślę, że właśnie na koniec będzie S S, ponieważ jeżeli S S będzie w tym roku, to to będzie taki największy jakby big project i ogółem największy jakby mój, moja produkcja, projekt, na którym będę spędzał dużo czasu, ale o mój Boże, jeżeli mi się to uda, to będę z tego tak dumna. <laughs> Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia jako młodsza baka, która dopiero zaczyna z L P S Tube, a te wszystkie wydarzenia były snem. Podążałabyś tą samą drogą we śnie, czy może inaczej? Oh, that's a deep question, my boy. My, my boy? My dude. Co, my boy? Myślę, że pierwsze co bym zrobiła, to faktycznie bym usiadła i nagrała na otaku, <laughs> ale z innym zakończeniem. <laughs> Oraz myślę, że bym sobie spisała właśnie na, na, na kartce wszystkie te seriale, które bym chciała nagrać. Spisałabym sobie numer właśnie tego Canona, <laughs> nazwę Canona, aby właśnie jakoś tak wszyscy szybciej to ogarnąć. I osoby na pewno, które właśnie do których bym jakoś tak wyciągnęła rękę, aby prędzej je spotkać. Wiecie, od razu, a nie dopiero po paru, paru latach. No, gdybym po prostu planowała chyba zrobić wszystko jeszcze raz, ale w szybszym tempie. Powiedzmy, że masz przed sobą Ciela, Moru i grupę napalonych na ciebie fanek. Kogo wybierzesz? W sensie, że na ofiarę? Moru, lecisz, jesteś najmłodsza. Dlaczego L P S? E, głównie dlatego, że to są zwierzątka, aniżeli ludzie, więc to już jest od razu plus. Nie lubiłam nigdy w dzieciństwie jakoś lalek, nie za bardzo za nimi przypadałam, że zajmują o wiele, o wiele mniej miejsca, ponieważ no jednak sama figurka zajmuje o wiele mniej miejsca, a też jakbym miała robić całą scenografię, to też by mi naprawdę zajęło strasznie dużo miejsca, znowu się powtarzam, gdybym miała to robić dla lalek. Ruszają fajnie główkami, więc to daje o wiele lepszy efekt, że właściwie faktycznie coś mówią. Są jakby takie stabilniejsze, ponieważ no myślę, że lalkami też jest ciężko czasem jakby nie manewrować, ale właśnie jakby mówić, że coś robi i tak dalej, albo żeby stała po prostu wiele łatwiej, po prostu stawiasz... No, no tak też można. Stawiasz figurkę i od razu właściwie już możesz nagrywać i, i jest gotowe, no. Łatwiej jest po prostu i ciekawszymi aktorami moim zdaniem. No i plus właśnie wiele to łatwiej jest o wiele je customować, niżeli customować e, lalkę.
Ile odcinków Necro planujesz? Początkowo planowałam sześć i myślę, że nad tym styknę, ale możliwe, jeżeli będę chciała jakby rozwinąć pewien wątek, to możliwe, że wyjdzie osiem, tak maksymalnie. Będzie jeszcze drugi sezon Necro, ale to kiedyś. Marshall jest taki ładny. O mój Boże, czy Marshall zniszczy niego? O mój Boże, so cute! Ej, faktycznie jest taka mała różnica, no bo to jest fake, no to może dlatego, ale to jest... O, so cute! Okej, to było tyle. Bardzo dziękuję wam za te pytania, były naprawdę ciekawe i bardzo mi się przyjemnie na nie odpowiadało. Także to było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych następnych filmikach. Na razie. Pa, pa. Wow!